Dzisiaj przeglądając LinkedIn natrafiłem na dwa bardzo ciekawe artykuły, no i tak naprawdę spostrzeżenia osób, które zainteresowane są tematyką biznesową. No i to nie jest tak, że tylko i wyłącznie fundusze są winne temu, że nie mamy jednorożców, czyli nie mamy firm, które wyceniane są na minimum 1 miliard dolarów, co oczywiście jest marzeniem wielu przedsiębiorców, jak również też funduszy, bo pamiętajcie o tym, że fundusze chcą mieć w swoim portfelu jak najwięcej takich spółek, które osiągnęły wycenę wartości na poziomie 1 miliarda dolarów, ale jakimś sposobem to do tej pory nie wychodzi tak, jak powinno być, w odpowiednim czasie, w odpowiednim tempie, no i oczywiście z odpowiednią dźwignią, która występuje albo powinna raczej występować w takich projektach biznesowych za pomocą właśnie know-how opracowanego przez dany fundusz jako wsparcia dla tego projektu biznesowego, dla tego startupu. Ale słuchajcie, startupy też są temu winne, ponieważ nieodpowiednie zarządzanie wewnątrz tego startupu powoduje, że no niestety jest jak jest i w wielu przypadkach później po takich inwestycjach dochodzi do sytuacji, kiedy inwestycja była stratna, niekoniecznie z winy funduszu, ale niejednokrotnie właśnie z winy startupu. I pierwszy taki kluczowy aspekt prowadzenia biznesu to jest z pewnością to, że kiedy mamy wizję, udajemy się do kogoś, kto przynosi kapitał do spółki, to musimy pamiętać o tym, że nigdy żaden projekt biznesowy nie powstaje w dobrym znaczeniu tego słowa, jeżeli są dobre czasy, czyli jeżeli wszystko idzie tak jak trzeba, jeżeli jest kapitał na rozwój tego biznesu, to nie zastanawiamy się, gdzie optymalizować, w jakim miejscu firmę, aby ona była skuteczna, aby można było egzekwować większą wartość w tej firmie i kreować większy zysk kosztem zmniejszania właśnie kosztów, a dzięki temu optymalizujemy we właściwy sposób firmę tam, gdzie się oczywiście da to zrobić. Ale najlepsza optymalizacja wszędzie, w każdej jednej spółce, w każdej jednej firmie jest w tym momencie, kiedy tych pieniędzy po prostu nie ma. I wtedy to zmusza zarząd, zmusza founderów do tego, aby mocniej pracować nad tym, aby taką optymalizację zrobić. Ja pamiętam jak dziś, kiedy pracownicy w firmie wychodzili na zewnątrz albo podchodzili do okien, patrzeć, kto do mnie do firmy przyjeżdża i podjeżdża, taki Mustang i tak dalej, piękne fury i mówią, wow, ile taki samochód musi kosztować. No właśnie, bo jak CEO pierwszy patrzył na to, żeby kupić sobie dobry samochód, a nie na projekt biznesowy, gdzie mogliśmy podpiąć ich platformę do naszej i tak naprawdę korzystać z dźwigni dwóch projektów biznesowych wzajemnie wzrastających i wymieniających się informacjami, bazami danych, to raczej nie był tym zainteresowany, był zainteresowany natomiast swoim samochodem i dzisiaj już tej firmy nie ma. To jest tak, że kiedy ludzie oceniają nas z boku, jako właścicieli różnych firm, mówią, o kurde, ten to jeździ jakimś starym samochodem, to znaczy, że pewnie guzik tam ma, ale on nie patrzy na to, że 100 czy 200 tysięcy miesięcznych ma kosztów, taki CEO, taki właśnie founder, bo rozwija coś, co będzie miało ogromne znaczenie i w co mocno wierzy oczywiście na przyszłość. I słuchajcie, to jest jeden z aspektów. Kiedy mamy te pieniądze i pozyskamy je od funduszy, to lekceważymy możliwość optymalizacji, wydając nagminnie pieniądze, nie zwracając uwagi na co.
No i oczywiście fundusze też się wściekają, ci analitycy też się na to wściekają i wszyscy inni też. No i tak naprawdę dochodzi do sytuacji, kiedy duża ilość projektów biznesowych, 17, 18 z 20, w które zainwestowały fundusze, po prostu plajtują. No bo nie wytrzymają presji, nie ma już skąd dobrać kolejnego kapitału, albo kapitał, który dochodzi, już jest tak nieopłacalny, że niestety bardziej opłaca się położyć tą spółkę niż kontynuować realizację i misję rozwoju projektu. No bo na przykład pierwsze negocjacje nie poszły tak jak trzeba i founder miał 20% swojego biznesu, a 80% miał fundusz, bo myślał, że na tych 80% zbije majątek, po czym się okazuje, że oczywiście nikt nie zbił żadnego majątku i spółka poszła do obalenia. Jednym z kluczowych też elementów, na który trzeba zwrócić uwagę, z pewnością jest jeden z tych artykułów, które przeczytałem, dotyczący niczego innego jak tylko takiego odpowiedniego podejścia do pracowników. Czyli w jaki sposób odnosimy się dzisiaj, budując swój team i w jaki sposób te teamy swoje budujemy. I tam było takie określenie jak taka sprawiedliwość, albo uczciwość, albo łagodność. I chodzi o to, że pytanie, czy biznes to jest fundacja? Bo moim zdaniem nie. Biznes został powołany w określonym celu, żeby zarabiał pieniądze na określonej wartości, którą daje na rynku. Czyli jeżeli mamy jakiś pomysł biznesowy, to ten pomysł biznesowy musi rozwiązać jakiś problem i trafić do kluczowych klientów, do klientów, których ten problem będzie rozwiązany dzięki rozwiązaniu, jakie wprowadza na rynek spółka. I teraz ta spółka musi panować zarówno nad przychodami i kosztami, a dzięki temu wypracowuje zysk. Czyli jeżeli przychody są większe od kosztów, no to ta różnica powoduje, że zostaje zysk. Oczywiście jeszcze opodatkowania, jakieś tam inne rzeczy i tak dalej, ale tak w uproszczeniu. I teraz jeżeli my tak naprawdę, bo tam był podany przykład Muska, czyli że Musk nie jest dobry dla ludzi. Ale ja się pytam, czy NASA jest dobra dla ludzi? Jest. No i dlaczego Musk jest lepszy od całej NASA, gdzie to NASA daje zlecenia Muskowi? No tylko dlatego, że Musk liczył się z projektem, z tym, żeby osiągnąć swoje cele w określonym czasie. Natomiast NASA płaciła za czas wykonywania konkretnego zadania, a nie przestrzegała terminów albo nie egzekwowała terminów, no bo tyle Boeing na przykład sobie liczył za wykonanie konkretnych zadań, konkretnych etapów, ale nie było ciśnienia do tego, żeby ten etap czy dane rozwiązanie danego zagadnienia zamknąć w określonym czasie, tak jak robi to przedsiębiorca. Przedsiębiorcy są od tego, żeby optymalizować, aby wynik ich pracy był określony w czasie i oczywiście przy najmniejszych zaangażowanych kosztach do jego realizacji, aby zyskowność tego była jak największa przy wprowadzeniu produktu na rynek i tego, że już ten produkt jest znany i akceptowany przez klientów, zatwierdzony z informacją zwrotną, poprawiony, zoptymalizowany i wchodzi na rynek. Kolejny aspekt, ja sobie jeszcze przypominam taki czas, że na przykład Zatrudniacie w spółce, zatrudniłem w spółce dyrektora operacyjnego, no bo jeżeli dyrektor generalny zajmuje się czymś innym i strategią firmy, a może nie jest dobry w egzekwowaniu pewnych rzeczy, no to zatrudnia ludzi, którzy będą lepiej wykonywali pewne rzeczy w tej firmie. No i teraz, jeżeli zatrudniamy dyrektora operacyjnego, no to powierzamy mu pełną misję wykonania konkretnych zadań i działań operacyjnych w firmie. I teraz on odpowiada za to, ile ludzi do tego potrzebuje, jak są prowadzone wszystkie działania w firmie, jak układane są procesy, jak optymalizowana jest firma. I to on bierze za to odpowiedzialność. I dajesz mu czas, na przykład pół roku, rok czasu. I pamiętam jak dziś po roku czasu, kiedy wchodziłem do firmy, mówię w niedzielę, jutro zwolnię 20 osób. A żona mówi, to niemożliwe, nie zrobisz tego. A ja mówię, no to się patrz. I wchodzę do firmy w poniedziałek, pierwsze co robię, spotkanie z operacyjnym, przygotuj mi 20 osób, które dzisiaj zwolnimy. Dlaczego? Ponieważ nie osiągnąłeś odpowiednich wyników w określonym czasie, co spowodowało, że gdybyśmy nie zrobili tego kroku, to pozostała ilość osób zatrudnionych w firmie ucierpiałaby bardziej ze względu na to, że byliśmy dobrzy dla ludzi. Pytanie, czy byliśmy źli dla ludzi, czy byliśmy dobrzy dla ludzi? Czy biznes jest fundacją, czy egzekwowaliśmy to, co należy zrobić? I ostatecznie, kiedy zwolniliśmy 20 osób w tym tylko dniu, w następny poniedziałek zwolniliśmy 10 osób, w jeszcze następne 5 osób, zredukowaliśmy firmę do absolutnego minimum jej funkcjonowania, to w następnej kolejności odpowiedzialność wziął właśnie dyrektor operacyjny, którego było trzeba zwolnić. Wszyscy w firmie pozostali mówili, myśleli, że ten człowiek już jest nie do zwolnienia i nie do ruszenia, że ma tak silną pozycję w firmie. Nie. Odpowiedzialność bierze ten, który był na górze i który odpowiadał za to, że coś zostało spieprzone. To jest tak, jak przychodzi dyrektor marketingu, któremu chcesz powierzyć dział firmy i 5 osób jest zatrudnione w dziale marketingu, a dyrektor marketingu zarabia u Ciebie 30 tysięcy złotych miesięcznie, pracuje 2,5 miesiąca, po 2 miesiącach przychodzi z planem biznesowym, bo zapoznał się już z firmą i mówi Ci, jeżeli zainwestujesz 1 200 000 w marketing, działania, wyjazdy, konferencje, inne rzeczy w ciągu roku, to sprzedamy Ci 130 sklepów internetowych po 5,5 tysiąca złotych. No i tak liczę, no to przecież to się w ogóle nie opłaca, bo 1 200 000, a 700 tysięcy do spółki minus jeszcze podatek VAT i koszty wyprodukowania tych sklepów przez kogoś, to nawet jeżeli taśmowo to robi i w jakiś sposób optymalizuje wykonanie tych sklepów, no to to się nie opłaca. Mało tego, gdzie mam uwzględnione w tym całym modelu marketingu koszty utrzymania całego działu marketingowego, łącznie z kosztem samego szefa marketingu. Kolejne 700 tysięcy, czyli 1 900 000 w zamian za 700 tysięcy średnio mi się opłacało. W kolejnym tygodniu wszyscy wylecieli z roboty, jeżeli chodzi o dział marketingu. I tu chodzi o to, że founderzy też nie podejmują tych krytycznych kroków, bo nie wiedzą, jak robić, jak optymalizować, nie mają na tyle doświadczenia właśnie, aby taki fundusz mógł bezpośrednio przyczynić się do tego, żeby skalować później ten biznes w oparciu o doświadczenie, które ma już team. Dzisiaj team to jest podstawa każdego jednego dobrego projektu biznesowego.
A kolejny element, który właśnie występuje już w teamie, to jest, znowu dzisiaj czytałem na LinkedInie, umiejętność zarządzania czasem. I to jest taki bullshit następny, który występuje u tych szkoleniowców, którzy zarabiają na niczym innym jak tylko na szkoleniach, że wprowadzają szkolenia do ludzi, którzy tak naprawdę tych szkoleń nie potrzebują. Dlaczego? Już Wam to udowodnię. Dlatego, że jeżeli jesteś już dobrym, doświadczonym człowiekiem, który zarządza spółką, to powinieneś wiedzieć, kto jakie ma umiejętności i predyspozycje. Jeżeli kogoś trzeba douczyć, to tak naprawdę ty nie jesteś znowu fundacją, żeby kogoś uczyć, możesz go zatrudnić na staż. Jeżeli chcesz pracować i się czegoś uczyć, to się ucz, ale ty sobie za to płać. W momencie, kiedy ty prowadzisz spółkę i ta spółka ma do osiągnięcia konkretne cele, to ty zatrudniasz tą osobę i oczekujesz w zamian, że zostaną wykonane konkretne zadania. Jeżeli widzisz, że ktoś sobie nie radzi na danym stanowisku, to ty nie musisz mu fundować szkoleń, bo być może te szkolenia są niepotrzebne. Pamiętaj, że jakbyś kreatora, wizjonera, kogoś twórczego zmusił do tego, żeby nauczył się zarządzać swoim czasem, to zrobiłbyś mu krzywdę. On nie byłby ani twórczy, ani kreatywny, ani tak naprawdę nie byłoby żadnego pożytku z tej osoby w firmie. Pamiętam, jak zatrudniałem grafika, to ten grafik przyszedł na rozmowę rekrutacyjną, dostał zadanie i tak naprawdę siadł sobie przed monitorem. Siedzi i siedzi i siedzi. No i co? I możesz go osądzić po tym, że nie umie zarządzać swoim czasem, bo on cały czas patrzy się w ten monitor. I tak naprawdę jak już się w niego napatrzył, dotknął myszki, dotknął klawiatury i narysował coś w ciągu 5 minut i ty już wiesz, że to jest ten człowiek na odpowiednim stanowisku, bo ma dobre wyobrażenie o robocie, którą wykonuje. I w tym momencie on wykonał świetnie swoją robotę, ale potrzebował czas na to, żeby tą kreatywność zamienił w produkt końcowy, który później wytwarzał. I teraz, jeżeli ktoś nie nadaje się na dane stanowisko, to zanim go zwolnisz, zanim na siłę będziesz go edukował i wprawiał w to, bo ty byś chciał, żeby on wykonywał tą akuratną pracę, do której ty go zatrudniłeś, to być może zastanów się nad tym, że przesuniesz tego człowieka na inne stanowisko i on zacznie pracować w bardzo dobry sposób, efektywny dla ciebie, dla twojej spółki, dla firmy, przynosząc odpowiednie korzyści ze stanowiska, któremu powierzyłeś. I właśnie tak dzisiaj pracuje się w odpowiednich teamach, że oczywiście to zaufanie, pełna lojalność jest do każdego członka tego teamu, ale ten członek, czyli ta osoba w tym teamie ma wiedzieć, za co odpowiada i czego się od niego oczekuje. Jeżeli ty się obawiasz mu powiedzieć, że nawala z terminem albo nawala w wielu różnych kwestiach, no to niestety projekt się nie będzie przesuwał do przodu. I Musk wielokrotnie udowadniał właśnie szybko zwalniając dane osoby, które nawet na stanowiskach kierowniczych mówiły, że czegoś się nie da w określonym czasie zrobić. Czyli one wątpiły, a jeszcze nie spróbowały. On akceptował to, że ktoś zaakceptował termin i nie wywiązał się z tego terminu, ale nie akceptował biernego nastawienia takiego, że czegoś nie da się zrobić. I właśnie tego oczekuje się dzisiaj od teamów. Dobre teamy w spółkach, w firmach to są takie, które nie boją się wyzwań, nie myślą negatywnie, tylko pozytywnie, a zawsze przy pozytywnym myśleniu może coś nie wyjść. To jest tak jak kiedy podejmujesz decyzję i obracasz milionami i coś ci nie wyjdzie i polecisz na milion, to się nic takiego nie dzieje. Kiedy robisz już milionowe zyski. A oczerniamy i oskarżamy ludzi, którzy robią miliardowe zyski, a polecieli w biznesie na 1,5 miliarda, bo coś im nie wyszło. I teraz zastanówmy się jako Polacy, co my tak właściwie robimy i czego oczekujemy od biznesów. Dlaczego nie produkujemy jednorożców, odpowiednio je wzmacniając, odpowiednio wprowadzając ludzi, którzy są w stanie dać im odpowiednią wartość. Tylko dlatego, że obawiamy się konsekwencji wynikających z błędnie popełnionych decyzji. Dlatego, że jako fundusze boimy się wejść do takiej spółki, która nie jest odpowiednio jeszcze przygotowana, być może zoptymalizowana, być może od strony analitycznej przygotowana do tego, żeby sprostać pięknemu wizerunkowi, jaki oczekują fundusze, żeby nie brać odpowiedzialności, że zainwestowały pieniądze inwestorów w projekt, który nie był jeszcze poukładany. Ale tam już była może zdolność, może był dobrze przygotowany team, może tam już były generowane pierwsze pieniądze. Temu się trzeba przyglądać, bo być może, kiedy jest taka spółka, która bardziej patrzy na produkt i feedback od klientów, aby ten produkt wzbogacać, usprawniać dodatkowo, żeby on miał jeszcze większą wartość na rynku, to w tym momencie przy odpowiedniej pomocy i wsparciu od strony funduszu jesteśmy w stanie w szybkim czasie zrobić właśnie tego jednorożca, których tak wiele, tak bardzo brakuje na naszym rynku. Z tymi myślami zostawiam Was w dzisiejszym materiale. Dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie, zarówno od strony startupów, projektów biznesowych, jak również od strony funduszy. Myślę, że wszyscy musimy popracować nad tym, aby lepiej od strony biznesowej te projekty były rozwijane, tak aby tych jednorożców rzeczywiście powstawało na pęczki, bo jesteśmy do tego zdolni i mamy te możliwości w naszym kraju. Ja się pytam, co jest nie tak, dlaczego ich nie mamy. Do zobaczenia.